Do trumny będzie i taki dobry.
Ogolą.
A ja napiszę, żeby nie strzygli, bo ja sobie nie życzę.
No a jak ostrzygą, to co zrobisz?
Dusza będzie, też będzie przychodzić do nich.
Straszyć?
Tak?
I mnie będziesz straszyć?
A jak?
A za co mnie?
Za ojczyznę.
A za co będziesz ciągał? Za włosy?
Nie wiem, za co dusza ciąga.
No, ostatnie zdanie, Krzysztof, do Wojciecha. Chcesz, żeby tu wrócił, czy nie?
A jak to by się zdaje?
Jak mi się wydaje, co tobie się wydaje?
Tak.
Mi się wydaje, że ty tęsknisz za nim i chciałbyś, żeby wrócił.
Zgadłeś.
Zgadłem?
Tak. I powiedz jeszcze raz.
I żeby wrócił i święta spędził razem, tak?
Tak.
W gronie rodzinnym tutaj, tak?
Tak. Tak.
W gronie rodzinnym, czyli kto?
Ja i Wojtek, i ty.
Zjedli opłatek, śledzie, kiełbasy.
Tak. Tak.
To Wojtku, wróć, Krzysztof cię prosi. Jest mu smutno.
Nie wesoło.
No mówię, że jest tobie smutno.
Wesoło i goło. Głosu nie mam, widzisz?
Z płaczu?
Nie, z radości.
Z krzyków ty nie masz głosu. Ten naprzeciwko nie miał głosu, bo darliście się jeden na drugiego.
Z radości. Brawo, Wojtku, że mnie dobijesz. Brawo! Wspaniale robisz! Ale dusza moja dla ciebie, Wojtku, i dla twoich koleżków nie daruje, bo dusza jest nieśmiertelna. Pamiętajcie, wszyscy, skurwysyny. Pamiętajcie!
Nie darujesz? Ganiał po nocach?
Tak? Dusza wszędzie przyjdzie. Czy tu, czy gdzieś za Białymstokiem, nawet do Ameryki dojdzie. A gdzie to po strychu będzie łazić? To obrażają moją mamę, tatę, brata. Dusza idzie do ich i oni nie mogą wytrzymać. Za to jadą po zmarłych. A może po zmarłych jechać?
Nie można, nie można.
Czy dać im spokój, żeby odpoczywali w spokoju.
Nie można, Krzysztof, jechać po zmarłych. Jestem przeciwny temu.
Tak ładnie, jak oni mówią, że Leonarda, moja mama święta.
Nie ma żadnej Leonardy na górze, ja byłem, widziałem, nie ma. W kufrze też nie ma.
Widziałeś?
Otwierali.
Powiedz dla ich.
No mówię, toż ja mówię cały czas. Słyszycie mnie? Ja mówię do was, ich. Nie ma tu Leonardy. Dusza może i chodzi, bo kiedyś słyszałem.
Ja sam słyszałem.
Tutaj?
Nie.
A ja tu słyszałem. A raz w kiblu i raz w korytarzu.
Może mama przyszła po mnie?
No przyszła. Do...
Chce zabrać. I bardzo dobrze.
Gdzie zabrać? Odwiedzić może, nie zabrać.
Nie. Zabrać.
Do czego zabrać cię tam ma?
Do siebie.
No.
Pomyślała, dość męki tobie, Krzysztofie. Dość, przychodź do mnie. Tam już ładnie spokój. Choć zimno, ale ciało nie czuje. Ani zimna, ani mokroci, ani niczego.